No, witam wszystkich, to pierwszy odcinek serii Stevie. Nazywam się Chmielu. Zapraszam serdecznie do oglądania. Dzisiaj pokażę wam, jak wygląda Black Knight Quest. Jest to quest od 50 levela. Najłatwiej tam dojść z Venore w sumie, <laughs> tylko stamtąd można tam dojść, z tego co mi wiadomo. Idziemy na samą górę praktycznie, górne wyjście, czyli północna strona wyjścia od Venore, tylko że po lewej stronie bardziej, to też tak jak widzieliście na mapce. No jak widzicie, nie mam całkowicie tutaj mapy, bo nie jest mi to potrzebne, nie ma tam nic ważnego. Na początku lightowo, bugi, takie rzeczy. Ale przejdźmy mniej więcej do questa. Ja będę go wykonywał na 118 levelu, jest to Paladin ze skillami mniej więcej 96 dystansu. I dlaczego piszę 100? Ponieważ mam Paladin Armor i Yalahar Legi. Obydwa te itemy dodają mi po dwa dystans fightingu. Quest Black Knight, no jakby to powiedzieć, no jest od 50 levela. Tylko że nie polecam go na takim levelu robić, gdyż bardzo łatwo można na takim levelu paść po prostu. No chyba że się jest Knightem, że się ma dobre skille. Ewentualnie jak jest się magiem, druidem i ma się naprawdę pieniądze na mana potiony, takie rzeczy, ale bez mana potionów i hele potionów na żadnej profesji tam się nie radzę się wybierać samemu. Zresztą nawet w grupie bez takich przedmiotów nie radzę iść. Tutaj mamy drzewo, The Dead Tree is Empty. Jest empty dlatego, że mam już klucz, jest to Silver Key 5010. W razie czego możecie zawsze sprawdzić, czy czasem go nie macie ze sobą. Tak więc tak, tutaj mam na początku jakieś nietoperze. No, niech będzie, że powiem baty. To jest 3 na dole, także zagrożenia żadnego, zabiję je, może wyleci Batwings. Chociaż się nie budzę zbytnio. Tutaj mamy pokój taki tylko odwiedzę, żeby Slima zabić. Wiadomo, postać zaraz po podstawowym logowaniu, zaraz jak zaczyna, nie ma od razu prawdziwego damage'a, jaki zadaje. Ona musi dopiero parę potworków zabić, dlatego najlepiej przed jakimś huntem nie logować się zaraz przed nim, tylko troszeczkę wcześniej, żeby zabić troszeczkę słabszych potworków. Wrócę się, bo nie pokazałem wam, że tutaj, w tych drzwiach, trzeba użyć klucza. <clears throat> Radzę zamknąć, żeby nikt się nieproszony nie prosił. Tym bardziej, no ja akurat gram na serwerze no PvP, także mi to nie będzie przeszkadzało, jakby ktoś tutaj przyszedł. No ale na serwerze PvP zawsze jakiś większy level. Przypadkiem może zobaczyć otwarte drzwi, wejść, może shuncić i oczywiście wtedy może z lota być nici. Podążamy według mapki, ja już tą drogę znam na pamięć. Ja na tym levelu, no przyznam się, teraz paladynem nie gram, dlatego sobie często po prostu przychodzę tutaj zabić Black Knighta, bo no niestety nie mam jeszcze paka. Znaczy skończył mi się całkiem niedawno.
I planuję <clears throat> po prostu dropić coś Black Knighta. Jest to jedyny resp na faku. Jest jedyny na tej wyspie w ogóle, gdzie można na różnych wyspach dla faka. To jest jedyny Black Knight. Nie znajdzie się innego. A lot z niego jest dość ciekawy, nie powiem. Dość dużo rzeczy z niego wypada. No niestety oczywiście wiadomo, wszystko piszę rzadko, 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 ale co nam szkodzi, kiedy ma na przykład 2-3 postacie, tak jak ja. Jeszcze mam 107 Knighta i bodajże 113 Druida. Co nam przeszkadza zostawić tutaj, no oczywiście zaraz wam pokażę, gdzie zostawiam tę postać i wylogowuję się. I zalogować tak raz na pół godziny, zabić Black Knighta, wylogować się z powrotem i iść na przykład znowu expić Knightem. Zawsze jakaś szansa na dropa jest. Knight Armor, Knight Legs, jakiś Knight X. Zawsze coś może nam z tego wypaść. Oczywiście to nie są to jedyne itemy, jakie warto zwracać uwagę. Na przykład teraz piję sobie Bonelordy, które no niekoniecznie tak naprawdę musiałbym zrobić tylko dwa. Bo no, mam taką skrytą nadzieję, że wyleci mi Beholder Ace. Czy Bonelord Ace, przepraszam. Tu jest sprawka 50 level, jak widać. Ja tu polecam przychodzić na 60, no 60, 60 powinien tak lightowo dać radę. No, magowi oczywiście na Vita, tutaj nie trzeba, na razie tylko jedna wywerna. Także Dragon, zjemy sobie. Coś cienko ostatnio z żarciem. O, Bonelord. A miałem mówić o tym Beholder, Bonelord Ace. No, u mnie na serwie to jest warte około 4-4,5K, także zarobek całkiem w porządku. Nie można narzekać, tym bardziej, że mało jest itemków na faku, czy mało jest potworków na faku, z których wypadają po prostu no, lepsze itemki niż za taką cenę. I wchodzimy do roomu. Pierwszy. Pozwolicie, że zabiję Bonelordy i Skorpiony. Gdyż no, pancerz jest wtedy osłabiony, gdy bije mnie więcej niż jedna postać, a jak wiadomo, paladyn nie ma dużo pancerza. No, że mogę sobie na spokojnie. Oj, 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 nie, po co tego szkieleta. Także wiem. O, widzieliście teraz. Bardzo potężny hit Black Knighta. Nie będę na razie sprawdzał, bo się jeszcze zapatrzę. A nie chciałbym niestety paść. Znaczy, no niestety, no nie chciałbym po prostu paść. Nie byłoby mi to zbytnio na rękę, gdyż no wczoraj padłem na moim Knighcie przez no, moją kochaną Neostradę, która postanowiła się wyłączyć tak nagle. No ale co zrobimy? No nic nie zrobimy, drodzy Państwo. Nic nie zrobimy, bo jak mam nic nie zrobić? No niestety, lot, dwa spiry, spellbook. Także no, hardkorowo nie jest.
Nagrody to jest Crown Armor i Crown Shield. O dziwo, nie znajdują się tutaj tej skrzynce, gdzie można by się wydawać, tylko są tutaj. Oczywiście zrobiłem już tego questa. Co fakt, co fakt, całkiem niedawno, bo nie miałem czasu robić takich questów. Nie były mi one potrzebne. No i tak, jak wchodzimy w teleport, wychodzimy w miejscu, gdzie zabiliśmy uprzednio wiwernę. Przechodzimy przez bramkę levelową. No, możemy się uzdrowić. No i ja tutaj zazwyczaj kończę swoją grę. Tutaj się wylogowuję, tutaj jestem bezpieczny na górze, ewentualnie może być Bonelord. Tylko że ten ekspowisko quest jest tak rzadki, że raczej nie ma możliwości, żeby ktoś nas wziął, przesunął czy coś tutaj, o, tak pokażę. I po prostu liną wciągnął do góry. Bo zazwyczaj jak ktoś już tu przejdzie, musi zabić tego Bonelorda, po co ma, bo nie chce mieć wastę. A nikt tak naprawdę nie jest w 100% pewny, czy ktoś jest na dole, czy nie. A resp następnego Bonelorda po zabiciu jest wystarczająco długi do tego, żeby się wylogować. Także bez problemu tutaj można sobie stać i czekać na kolejnego respa. Także dziękuję bardzo za uwagę. W następnym odcinku pokażę najprawdopodobniej questa w fortecę orków, nie wiem. Pójdę paladynem. Nie, nie, paladynem chyba nie za bardzo będzie mi tam opłacalne. Pójdę tam po prostu knightem, będę się czuł po prostu bezpieczniej. Także dziękuję bardzo za uwagę i do widzenia, do usłyszenia.